Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i piąty odcinek z gry Rayman Legends. Miejmy nadzieję, że dzisiaj uda mi się zakończyć obraz zatytułowany Zakumkana Historia i że w następnym odcinku będziemy mogli kontynuować naszą wyprawę. A to, co nas dzisiaj czeka, to trzy ostatnie poziomy w Zakumkanej Historii. Pierwszy z nich nosi tytuł Żabo lotem bliżej, dlatego skaczemy do środka i zobaczymy, cóż tam się będzie działo. Aczkolwiek po zastanowieniu się uznaję, że tutaj pewno także będziemy ciągle fruwać, co mnie dość niepokoi, bo jako że w tym poziomie, właściwie w tym świecie przez cały czas fruwamy, to obawiam się, że walka z bossem może być także podczas latania. Dobra, spotykamy świętego Mikołaja, który nam daje znowu piąchę. Lumy nam uciekają, ale to nic, mam nadzieję, że jakoś nam się udaje zdobyć. Widzimy ogniste żaby, jakieś diabelskie tutaj są. Żaby nauczyły się ziać ogniem. No, fantastycznie. <clears throat> Widzimy, są to jakieś fuzje żab ze smokami z pierwszego świata. Ale jako że mamy tą dystansową piąchę, to raczej to nie powinien być dla nas problem. Aczkolwiek widzimy, że tutaj mamy dużo miejsc, w których mogą być ukryte lumy i obawiam się, że mogę ich parę ominąć. Dobra. Jak widzimy, ogniste żaby póki co nie stanowią dla nas żadnego problemu. Ale boję się, że może być potem trochę gorzej. Czekaj, ej, nie mogę go zaatakować. Dlaczego? Nie wiem, czy jak latam, to nie mogę używać miażdżącego ciosu? Szczerze mówiąc, nie wiedziałem. Na szczęście mogę za pomocą mojej magicznej pięści ogniste kule żab niszczyć, więc przynajmniej słyszę help. Ciekawe gdzie. Dobra, żaba pokonana. Tylko gdzie tutaj help było? Czekajcie, ja to jeszcze wrócę na... A, wiedziałem. Na szczęście krzyki małaków mi pomagają w odnajdowaniu ich. Tak jak było to w trzeciej i w drugiej wersji Raymana, tam też małaki krzyczały, więc było wiadome, że gdzieś tutaj w pobliżu są. Tak, widzimy, póki co wszędzie tutaj wieje, <clears throat> co sprawia, że poziom jest taki jakby powietrzny, bym powiedział. Widzimy kolejnego małaka na horyzoncie, ale póki co idzie łatwo, aczkolwiek już popsuliśmy łańcuch lumów. Żabo, ty wredna, gdzie na mnie z miotaczem ognia? Przelećmy jeszcze tutaj. W ogóle gdzie tutaj mogą być sekrety? O, w ogóle już czwarty małak to był, dość szybko poszło. Tak, skoki też tutaj dziwnie wyglądają w takich warunkach powietrznych. Może tutaj? A, mamy pierwszy sekret. Lumy mnie poprowadziły. No tak, niestety ataku miażdżącego wykonać nie mogę. Trudno. Wow! Ała! Ej, ej, ej! Coś źle zrobiłem. Jeszcze raz, gdzie to było? Tutaj. Ten wiatr mnie strasznie spycha, rozumiem, że po prostu muszę z nim walczyć i lecieć do przodu, tak? Tylko że jeszcze tutaj jakieś kolczaste stwory ciemności są.
Oh my gosh. O, jest małak. A nie było tak trudno, a szkoda, że serduszko straciłem, bo w sumie... Ta pięść ma oczy, dopiero teraz zauważyłem. Chociaż może wcześniej zauważyłem, nawet nie pamiętam. Na pewno zauważyłem, że serduszko ma oczy, a co do pięści nie pamiętam. Dobra, kolejne ogniste żaby, takie wściekłe trochę, aż czerwone się ze złości zrobiły. Rozumiem, że to są jacyś agenci specjalni tych żab, no ale jak widzimy, fakt, że nie musimy omijać kul ognia, wystarczy, że je zniszczymy, znacznie ułatwia tą rozgrywkę. A, Rayman, chodź tutaj, bo rzepę trzeba rozbić, a do tego musisz niestety wylądować. Dobra. Rzepa rozbita, sprawdźmy jeszcze, co będzie tutaj. O, klatka z lumami. Ja myślałem, że może małak jakiś albo sekret numer 2. Chociaż raczej sekretu tak jeden za drugim byśmy nie spotkali. Tak. Ciężko mi się trochę steruje latając, dlatego też mam nadzieję, że podczas walki z bossem, która będzie w następnym obrazie, nie będziemy fruwać, bo to nie jest zbyt funkcjonalne. Ciężko się tym steruje po prostu. Wow. Tak, zaraz mi jeszcze ta skała przygniecie, to już w ogóle będzie o, fajnie. Czekaj, bo tu został grzybek, czy jak to się nazywa, nie wiem na co to jest. O, widzę, tutaj ciekawie jest, ale mamy kolejnego małaka na dole. Dobra. Małaczku, idę po ciebie. Dobra, małak zdobyty. Znowu wściekłe żaby we mnie strzelają. Wow, ile ich tutaj jest? Co najmniej 3 jeszcze. Ała, kurczę. Ciężko się fruwa i strzela, bo w momencie, w którym zaczynam strzelać, moja postać przestaje spadać, ani się wznosić. Więc muszę mieć to zawsze na uwadze, że w momencie jak strzelam, to moja postać się utrzymuje w miejscu. Tam coś ogólnie na dole widziałem, dlatego od razu tam pójdę. A, wiedziałem, że tu będzie sekret. Znowu te wiatry. O nie, o nie, o nie, o nie. Żaba! Druga żaba. W ogóle fajnie, że chodzą na szczudłach do góry nogami. Wow, wow! <gasps> Kurczę. A mam wrażenie, że już byliśmy blisko. Jeszcze raz. Tamten nie był taki trudny sekret, więc spróbujemy jeszcze raz i myślę, że się powinno udać. Dobra, jak widzimy, żaby w sekrecie nawet nie potrafią strzelać, więc są słabsze od swoich koleżanek z reszty tego poziomu. Hop, i mamy małaczka króla, czyli sekrety oba znalezione. Jeszcze tylko musimy znaleźć pozostałe małaki i zdobyć 600 lumów. Dobra, lecimy na górę. <laughs> Tak, chciałem się odbijać od ścian, bo zapomniałem o tym, że tutaj cały czas mamy wiatry, które nas niosą. A, jednak możemy atak miażdżący wykonywać, jak lecimy. Nie wiem, czemu wcześniej nie mogłem, ale tam widzę ogólnie żabę, która męczy małaka. Trzeba mu pomóc chyba, co?
Czekaj, zaraz do ciebie wrócimy, małaku. Tutaj w ogóle jeszcze moneta. Ach, strasznie dużo mamy tutaj różnego rodzaju możliwości do wyboru. Jeżeli chodzi o drogę, tak. Widzimy, wszystkie małaki, monety są w najbardziej niebezpiecznych miejscach na tej mapce, ale tam jeszcze coś na dole było. Czekaj, Rayman. Bo coś tu widziałem. A, żabę wściekłą. Ała! No nie no. I warto było tutaj w ogóle przychodzić, tutaj była tylko ta żaba. No dobra, ale przynajmniej 5 lumów dostaliśmy, <laughs> czyli dokładnie tyle, ile byśmy stracili za... Ile byśmy zyskali za... O nie. <gasps> Kurczę. Gdzie ten małak był? Tutaj? Nie. Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, do którego momentu mnie cofnęło. Chyba trochę dalej niż mi się wydawało początkowo. Dobra, to lecimy jeszcze raz. Nie, nie chcę skakać, chcę iść. Oj, nie czuję się pewnie skacząc. Mam nadzieję, że na kolejnych poziomach już nie będzie za dużo latania. Bo ja w żadnej grze latać nie potrafię. Okazuje się nawet w takich prostych platformówkach 2D jak Rayman Legends, także latanie nie jest moją najlepszą, najmocniejszą stroną, ale przynajmniej plus jest taki, że nie straciliśmy, że mamy z powrotem to serduszko, które straciliśmy przez tą żabę właśnie wredną, która teraz nas strzeliła. Dobra, aj nie, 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 czekaj. Dobra, zbieramy monetę. Tak, bo Rayman uznał, że woli się odbijać od ścian, no spoko. Dobra, teraz tego, czy ja mogę strzelać do góry? O nie, ja mogę strzelać do góry, a wtedy wleciałem tam, mimo że nie musiałem. Dobra, mam wszystkie małaki. Lumów jeszcze co prawda 600 nie mamy, ale widzę tutaj możliwość zdobycia kilku, a pewno nawet kilkunastu, albo nawet kilkudziesięciu. Aczkolwiek nam łańcuch lumów gdzieś zaginął. Dobra, żaba. O, kolejna porcja żab. Nie za dużo was tutaj jest. Ale tu ogniście, wszędzie ogniste pociski w nas lecą. O nie, o nie. Giń. Ty też, tam jeszcze chyba jedna została. Tak, trochę mi się ciężko przyzwyczaić do tego, że jak strzelam, to nie spadam na dół. Tak mówię, jakby można było spadać na górę. Trudno mi się przyzwyczaić do tego, że jak strzelam, to nie spadam. O, tak chciałem powiedzieć. I przez to właśnie obrywam. Dobra, mamy koniec poziomu. Dziwię się, że nie było gonitwy z tym zboczonym mrocznym małakiem, bo w ostatnim odcinku on smoki przyzywał, a w tym widać nie. Dobra, mamy 600 lumów. Jakimś cudem udało się skończyć poziom na 100%. Nawet jeszcze mamy trochę zapasu. No dobra, poziom zakończony, to teraz przyszła porej. Przyszła kolej, tak, połączyłem słowo pora i kolej. Przyszła kolej na bossa tego poziomu. Dobra. Jak widzimy 4 czaszki, ale nie było tak źle. Tam nam się... O, achievement! Przyjaciel małaków. Pewno za uratowanie 150 małaków albo coś takiego. Dobra. Wow.
Jakaś wielka zła żaba, opancerzona żaba. Dobra. <clears throat> To idziemy się z nią mierzyć. Będzie serduszko, będzie. Serduszko do walki z bossem to mi się zdecydowanie przyda. Tym bardziej, że obawiam się, że możemy tutaj latać. Aha, dostajemy piąchę i są cały czas wiatry, czyli jednak boję się, że walka z bossem także będzie... Małak, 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 małak. Że walka z bossem także będzie się... Nie! Co ja zrobiłem? Jeszcze raz. To było bardzo głupie, co zrobiłem. Obawiam się, że walka z bossem... No kurczę! Znowu padłem przez to, że zapominam, że jak strzelam, to nie mogę spadać ani wzlatywać. Dobra. Te ciernie mnie także nie napełniają optymizmem. Małak! No nie, no uciekł. Mam nadzieję, że on mi jeszcze nie uciekł całkiem. Uciekł całkiem, dobra, to ja się zabijam. A skoro poprzednio mi się udało go zdobyć, to i teraz musi. Jeszcze raz. Tak, my nawet do bossa nie dojdziemy, a co dopiero mówiąc o walce, mówimy o walce z bossem. Giń, wredna żabo. Małak! Dobra, małak zdobyty, żaby pokonane, możemy iść dalej. Teraz postaram się nie zginąć. Tak, z tego co widzieliśmy tutaj, te ciernie cały czas za nami idą, biegną, pędzą. Nie wiem, co ciernie mogą robić. Lecą, rosną, o. Ciernie za nami rosną. Żaby w dalszym ciągu ze spadą. O, wiatr się skończył. Wow! O, jest jednak! O, ty dziadu, znowu sobie napełniasz statek olejem. <laughs> Olejem, tak, olejem sobie napełnia. O! Okej. Tym razem nie wezwał kilku smoków, tylko wezwał jakąś wściekłą żabę. No nie, no tutaj będzie mi się z nią... Ach, tego się obawiałem. Jeszcze z tymi rakietami na nas strzelać będzie. Ale ma jakąś bańkę, o. Okej. Małak, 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 małak i żaby wściekłe. Nie, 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 spaduwa. Och. No nie, czy te rakiety są teraz samonaprowadzające? Przynajmniej tak dziwnie skręcały. Tak, one są Ała! Żaba! No nie, no jeszcze sobie bańkę odnowił. Nie zauważyłem, że ją stracił. Ginę przez to, że nie zauważam, że mi się... A, no kurczę, ała! Oj, tutaj nie będzie tak. Nie, no jeszcze od początku. Nie no, walka z tym bossem zdecydowanie będzie taka łatwa jak walka ze smokiem w poprzednim świecie. No ale w sumie nie ma co się dziwić, to jest kolejny świat, więc i poziom powinien być, poziom trudności oczywiście powinien być wyższy. Dobra. Żabie się oberwało, małak. Nie, weźcie te ognie ode mnie. O! Wielka żaba zabiła swoich sprzymierzeńców, małe żaby. Kurczę, ała! No, a nie mogę.
Nie mam póki co pomysłu na tego bossa. Z czego nie powiem, żebym był zadowolony. Bo do tej pory jeszcze dużego problemu nie mieliśmy. A założę się, że my tego bossa musimy pokonać 3 razy, tak jak było ze smokiem, więc to, że nawet uderzymy go wtedy drugi raz, to pewno to jeszcze nie będzie koniec walki. Dobra. To serduszko niepotrzebnie marnuję. Spaduwa! Dobra, uderzyliśmy żabę drugi raz. Wow, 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 małak! Czy ta żaba straciła wszystkie ubrania? Mam nadzieję, że jak ją trzeci raz uderzymy, to nie straci majtek. No chyba nie chciałbym oglądać, co tam skrywa pod spodem. Kurczę, ciężko jest! Jeszcze nam w ogóle 25 lumów brakuje, ale z tego co mi się wydaje, to właśnie zdobycie małaka daje 25 lumów, więc akurat o ilość lumów się martwić nie musimy. Ała! Kuźwa nie. O, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, dobra, mam cię. Dajcie mi serduszko. Kupię serduszko. Nie małaka, ale małak też może być. Za dużo tych ogni. Jezu, co ta żaba robi? Spaduwa. Zeżre... Nie, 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 nie. O, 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 o. Jest! Powietrze z niej się spuściło. To podobnie jak z tego, z kurczaka w świecie z Rayman Origins. Dzień dobry. Znowu? Czyli co, rozumiem, że na każdym poziomie będziemy go wystrzeliwać w kosmos. Ciekawe, czy go trafimy w to samo miejsce, co ostatnio. Do widzenia po raz kolejny. Znowu gwiazdozbiór Globoxa, gwiazdozbiór prania i anielska świnka w dupkę? Tak. O, i znowu na tą samą planetę. Ach, standardowe, prymitywne metody. A nie, to jest drugi! A, czyli rozumiem, że w każdym, że on ma iluś tam braci i w każdym będziemy pokonywać jednego z nich. Jak widzimy, jest tutaj 5 dziur, więc będzie 5 mrocznych małaków do pokonania. Ale to jest w sumie dziwne, bo jest przecież 6 światów do przejścia w Rayman Legends, a nie 5. No dobra, zobaczymy później. Może tam się pojawi gdzieś szósta dziura. Dobra, mamy 140 lumów. Myślę, że powinno starczyć na złoto. Tak. Potrzebne jest 100, więc złoto zdobędziemy. Jest lucky. Dobra, 140 lumów na naszym koncie. Boss pokonany. I został nam jeszcze tylko poziom muzyczny. Na dobre zakończenie świata Zakumkana Historia. <coughs> Bardzo fajnie, że poziomy muzyczne są na końcu, gdyż najlepsze na deser. Dobra, lecimy dalej. Orchestra Chaos, czyli Orkiestra Chaosu. Obrazek sugeruje, że będzie tutaj bardziej klasycznie, co? Nie widziałem, ile ma czaszek ten poziom, 2 czy 3, na pewno coś albo to, albo to. O!
A, tak myślałem, że będzie tak klasycznie bardziej. Wow. <laughs> Fajnie. Małak! O, w ostatniej chwili już. Ej, kurczę. Ale powiem wam, że bardzo fajnie. Niby muzyka klasyczna, jakoś wielkim fanem muzyki klasycznej nie jestem, ale mi się podoba. Dobra, bo już zagoduję muzykę. To ja się zamykam. Oj, lumy popsułem, trudno. Wow! Oj, tutaj też dużo lumów nie zebrałem, bo tam widziałem, były dwa rządki, a mi się udało tylko jeden zebrać. Ale przynajmniej małaki mamy wszystkie. O, kwiatuszki wyrosły, jak słodko. Aczkolwiek 600 lumów to my nie mieliśmy, więc jednak ząg ze złotem. 515, no trochę nam zabraknie. Tak, to właśnie tam pod koniec straciłem, gdzie taki luźny spadek był, swobodny, nie luźny, <laughs> swobodny spadek i zebrałem tylko jeden rządek z dwóch. Ale poziomy muzyczne z chęcią powtarzam, więc jakoś nie ubolewam nad tym za bardzo. Dobra, kontynuujemy. Osiągnięcie odblokowane, zagrajcie to, achievement! Ale dzisiaj achievementów się sypie. No niestety złoty, uśmiechnięty puchar z oczkami. Niesamowite, udało ci się uratować ten świat przed koszmarami. Naprawdę należy ci się 5 szczęśliwych losów, ale będzie zdrapywania. Dobra, na razie do świata Fiesta de los Muertos nie idziemy, ale jest trochę za wcześnie, żeby odcinek kończyć, więc myślę sobie zrobimy jeden poziom z Rayman Origins, o ile w ogóle taki mamy, a wydaje mi się, że ostatnio odblokowaliśmy jakiś. Zaraz sprawdzimy, czy to będzie w pokręconej dżungli, czy nie. Bo nie chciałbym też za daleko do przodu wychodzić. A nie, tutaj nie. Dobra, to sobie sprawdzimy te szczęśliwe losy. <clears throat> I może mi się akurat jakiś poziom z Rayman Origins odblokuje. Co prawda poziom to nie jest, ale jest stworzenie. Stworzeń nigdy zbyt wiele.
Wygrywam małaka. Szkoda, że tak po jednym, <laughs> bo biorąc pod uwagę, ile ich jest do zdobycia, to jeden małak ze zdrapki to jest nie za dużo. 1000 lumów. Kurczę, chciałem odblokować jakiś poziom z Rayman Legends z pierwszego albo z drugiego świata, bo nie chciałbym aż tak za bardzo wybiegać do przodu i iść do świata numer 3. Wow, 5 lumów. 2000. Nie wiem ogólnie, ile mieliśmy lumów, jak zaczynałem dzisiaj rozgrywkę, bo nie zwrócę na to uwagi, ale myślę, że dzisiaj sporo ich dostaniemy. Kolejne stworzenie. Dzisiaj nasza kolekcja stworzeń wzbogaci się dość pokaźnie. Wig. O, obraz. Miejmy nadzieję, że to będzie z pierwszego albo z drugiego świata. Proszę, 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 proszę. Bujalne jaskinie. Tak, to mi się wydaje, że to jest poziom właśnie z pierwszego świata. I na zakończenie lumy. Akurat lumów nie lubię dostawać. Wolę dostawać coś bardziej przydatnego typu stworzenie albo poziom z Origins. No dobra, to jako że akurat obok nas się odblokował kolejny poziom z pokręconej dżungli, nazwany Bujalne Jaskinie, to tam wskoczymy i spróbujemy zrobić ten poziom na 100%. Oczywiście serduszko standardowo. I standardowo postaram się... No kurczę! Postaram się je zebrać, ale niestety na staraniach się zakończy. Czy jestem w jakimś Stonehenge albo na cmentarzu? Nie wiem, dobra. Lecimy, zobaczymy, co tutaj już na początku mamy małaka. W sumie <laughs> ciężko go znaleźć nie było, ten małak nie był za bardzo ukryty. Dobra, teraz jakoś te lumy zebrać po kolei, dobrze by było. Ała! Nie o to mi chodziło, ale niech będzie. Lumki! Muszę chyba je śledzić, żeby je zebrać po kolei. Dobra, aczkolwiek żałuję trochę, czy tu coś będzie? Nie, wydawało mi się. Aczkolwiek żałuję trochę, że straciliśmy to serduszko. Ale mam nadzieję, że zaraz zyskamy kolejne, bo serduszko się zawsze przyda. Lumki! Lumki, dużo lumków. Wow, tu jest spadek na dół. A ja tu już tam widzę sekret schowany. Przynajmniej tak mi się wydaje. I od początku? Dobra, niech będzie. Przynajmniej serduszko... Nie, przecież nie mamy serduszka, bo nie zebrałem. Że to było serduszko z rzepki. Dobra, już wiemy, że ten kolega jest niesympatyczny. No nie, no znowu to samo zrobiliśmy. Nie ma to jak popełnić dwa razy ten sam błąd. Lumki, idę po was, dobra. Lecimy dalej. Nie ma to jak stracić serduszko dwa razy na tym samym. A teraz przynajmniej wiemy, że tutaj na dole nie ma wody. Żeby tam nie skakać. Lumki, czekajcie. Dobra, lumki po kolei zebrane. Teraz tą monetę złotą jakoś zebrać bezpiecznie w miarę. A ja tam coś czuję, że tu jest sekret. A nie, tu jest mała. Myślałem, że tam będą drzwi. Ale mała też może być. Dobra. Moneta zebrana, lumki też. Chciałem, żeby w tej rzepce było serduszko. No niestety serduszka nie ma. O, ale tutaj mamy checkpoint, jak widzimy, więc przynajmniej jak zginę, to nie będę musiał zaczynać od początku. Co teraz? Jakaś woda. Nie wiem, czy mogę w niej pływać.
Więc zamiast nie ryzykować, to przetestuję. Ogólnie fajnie ta woda wygląda w tej części Raymana. Nie wiem, jak było w Rayman Origins, bo w Rayman Origins nie grałem. O, sekret. Ale ona wygląda tak, jakbyśmy patrzyli na jakieś akwarium. Okej. Wow, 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 ja nie wiem, gdzie jestem. Okej. Tak, sekrety w poziomach z Origins są interesujące. Po prostu trzeba zniszczyć wszystkich przeciwników, żeby odblokowali klatkę. Dobra. Lecimy dalej. O, morski stwór, który nas zawsze chce zeżreć. Znowu na horyzoncie, a właściwie pod wodą. Czy tam coś będzie? Nie, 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 do widzenia. Aczkolwiek wydaje mi się, że słyszałem małaka. Ale chyba mi się tylko wydawało. Ale warto było sprawdzić, niż potem musieć powtarzać poziom po raz kolejny. Ale tam... A, bo tam na górze jest małak, to stamtąd go słyszałem. Tylko jak się teraz tam na górę dostać? Czekajcie. Może to mi otworzy jakąś platformę? A, uderzenie kwiatka sprawia, że coś z niego wyrasta. Do zapamiętania. Serduszko? Aż to w sumie już mam przecież serduszko. No tak, odkryłem sekret, więc już serduszka teraz nie potrzebuję. Wow, lumy! Na szczęście mi się udało je raz dwa wziąć. A i kolejny małak. Widzimy, w tym poziomie małaki są dość sprytnie pochowane. Nie to co w poprzednich, że były dane właściwie... Czekaj, Rayman! Nie wyszło ci coś. Właściwie mi nie wyszło. Nie będę rzucał wszystkiego na Raymana. Wow, nie, nie. No, ała! O nie, to będzie trudne. Ale ja tą monetę chcę. Olej chcieć tę monetę. Wow, cofnęło nas trochę dalej niż myślałem. Help me! Help me! No już ci idę pomóc. Czekaj, bo tam lumy zostały do zebrania. Co prawda żółte, nie fioletowe, ale zawsze to lumy. Help me! Wow. Tak, muszę uważać na sprint. Tak, tutaj był małak, już go wcześniej widzieliśmy. Tutaj była moneta, którą nie wiem jak zdobyć. O, dobra, udało się. O! Nawet się udało po kolei lumy zebrać. Tak, jak widzimy, czachoneta, czy jak to się nazywa? Czachoneta chyba. Zdobycie czachonety się wiąże z jakimś niebezpieczeństwem, tym razem naprawdę już. Nie to co na początku gry, gdzie po prostu sobie je zbieraliśmy jako bonusy ukryte. Co tu mamy? A, dymki z lumkami. Dymki? Bąbelki z lumkami. No zbierze go. Dobra, lecimy dalej. Strasznie dużo lumów jest do zdobycia w tych poziomach z Origins. Wow, łapka, złap mnie, złap mnie, bo tam lumy mi uciekły. Puść się. Gdzie te lumy są? Gdzie one poleciały? One tak w kółko latają, a za nimi, rozumiem. Tak.
O, nie wyszło. Nie, nie o to mi zupełnie chodziło, ale niech będzie. Dobra, lecimy na dół. Aczkolwiek już tu coś widzę. A, drugie uuu. Co tym razem? Znowu pokonanie przeciwników? Ała! Nieładnie tak. Jakie to wszystko brutalne w tej grze jest. Dobra, król uratowany. Chodź no królu, bo tam się wstydzisz chyba. Dawaj serduszko, bo straciliśmy ratując ciebie. Widzisz, jak się poświęciliśmy dla ciebie, teraz twoja kolej. Wow. O, małak. A ciebie to się tu nie spodziewałem. Jeszcze 3, a to w sumie krótki poziom. Dobra, o, małak nam ucieka. Małak, nie uciekaj. Idziemy po ciebie. No kurczę! Olej i jego pierdołowatość czasami. To <laughs> naprawdę jest niesamowite. Dobra, gejzer, kolejny i serduszko z rzepką. A w rzepce co będzie? Może małak? Małak. Tak, widzimy, od jakiegoś czasu nasi przeciwnicy lubią wkładać swoich zakładników w podziemie. Okrutnie. A to już jest ostatni chyba ten. Ostatnia chyba część poziomu, w którym mam po prostu odblokować ostatnią klatkę, co? Chyba tak. To przecież my nie mamy 600 lomów. Chociaż klatka chyba daje 25, więc akurat będzie 600. No trochę jeszcze ponad. Dobra, zbijamy klatkę i koniec poziomu. Wydaje mi się, że 600 lumów powinniśmy dostać, aczkolwiek nie jestem pewny. Dobra, tak, mamy 616, więc poziom będzie na 100%, nie będziemy musieli go powtarzać. Dobra, przyspieszamy, kontynuuj. Jeszcze zerkniemy sobie, jakie stworzenia odblokowaliśmy, jakie... A, to miało tylko jedną czaszkę w ogóle. Jakoś te poziomy z Rayman Origins, jeżeli by patrzeć na ilość czaszek, to są... Tak, w mojej skrzynce są wiadomości. Dlatego sobie jeszcze zdrapiemy zdrapkę, którą dostaliśmy. Kolejne stworzenie. No jak mówiłem dzisiaj, stworzeń dość sporo dostaliśmy, chyba z 4 albo 5. Dlatego od razu wejdziemy do galerii stworzeń. Zobaczymy, dostaliśmy nową żabę z bardzo dziwnym wyrazem twarzy. Dostaliśmy poza tym nowego robota. Okej, co jeszcze? Nowego ducha z afro. Jeszcze coś? I nową świnkę też z afro. Widać, pozazdrościła duchowi fryzury. Czyli tak jak myślałem, mamy cztery nowe stworzenia. Trzeba je od razu wydoić. Tak, trzeba pozbierać jajka, które zniosły. Nie da się zejść na dół o poziom, szkoda. Tak, tost w czapeczce. Tutaj duchów już mamy całkiem sporo. I dwie świnki. Dobra, zajrzyjmy jeszcze, co tam w galerii bohaterów słychać. Może jakiegoś bohatera za 50 tysięcy lumów mi się udało odblokować. Wydaje mi się, że tak. W sumie to taka okrągła liczba. Dlatego zerknijmy, co tu słychać u was.
Oho, jakiś małak. Dobra, lecimy sprawdzić, któż to taki. Małak czarodziej. Z czarodziejską czapką. No dobra. Myślę, że w tym momencie możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku odwiedzimy już Fiesta de los Muertos i zobaczymy, cóż za przeciwnicy tam będą z nami walczyć. A na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!